Witam w audycji Tech Biznes Trendy. Dzisiaj moim Państwa gościem jest Jacek Klee, Samsung Electronics Polska. Dzień dobry, Jacku.
Dzień dobry, Wojtku, dzień dobry Państwu.
Chcielibyśmy porozmawiać o trendach na rynku monitorów. Kiedy spojrzymy na rynek monitorów, mam wrażenie, że występuje tutaj coś takiego jak efekt jazdy na rollercoasterze. Co mam na myśli? Kiedy cofniemy się ileś tam lat wstecz, powiedzmy do zamierzchłych czasów, monitor stanowił nieodłączny element desktopa. Kiedy kupowaliśmy desktopa, automatycznie trzeba było dokupić do tego monitor, wszystko było proste i klarowne. Potem nastała era urządzeń mobilnych, ofensywa laptopów, smartfonów i w tym momencie monitory znalazły się w niełasce. Jednak po pewnym czasie ludzie znów stwierdzili, że potrzebują czegoś więcej niż 5-6 cali ekranu smartfonowego czy nieco większego ekranu w laptopie i znów zaczęli inwestować w monitory. Jakbyś mógł ocenić obecną sytuację. Załóżmy, że jedziemy na tym rollercoasterze, jesteśmy u góry, spadamy, czy jedziemy w dół.
Przede wszystkim dzień dobry, Wojtku, dzień dobry Państwu. Chciałbym bardzo podziękować przede wszystkim za zaproszenie. A w odpowiedzi na Twoje pytanie, ja myślę, że mamy do czynienia z dosyć ciekawą sytuacją, bo przede wszystkim na początku chyba trzeba by było wrócić do tych czasów, wrócić bądź dalej żyjemy w tych czasach pandemicznych i faktycznie ten monitor trochę poszedł do tak zwanej niełaski. Niemniej jednak ten czas, w którym przewartościowaliśmy i w którym zmieniliśmy zasady naszej pracy, co obecnie widzimy, no spowodował, że ta kategoria znowu wróciła do tych łask. Wróciła do tych łask nie tylko dlatego, że ludzie zaczęli odczuwać fizyczną potrzebę rozszerzenia pulpitu swojego notebooka, czy w niektórych przypadkach rozszerzyć ekran swojego smartfona, bo jest to też możliwe, ale przede wszystkim związane jest to z tym, że my dzisiaj inaczej pracujemy. Pracujemy z dużą ilością danych, pracujemy w oparciu o analizę biznesową, która wymusza na nas troszeczkę większy kąt widzenia. I ten kąt widzenia niejako połączony jest z dużym ekranem, który przede wszystkim daje nam możliwość lepszej produktywności codziennie, ale również daje nam możliwość łatwiejszego przyswajania tych danych i jego obrabiania. Tak więc w odpowiedzi na to pytanie ja uważam, że ta kategoria ustabilizuje się, jeżeli chodzi o produkty nabiurkowe, ale pamiętajmy, że monitor to nie tylko produkt, który jest elementem komputera, ale to również nośnik zdigitalizowanych danych, a to już jest kategoria, która w tym kraju będzie rosnąć bardzo dynamicznie, ponieważ w krajach zachodnich stała się czymś standardowym i to, że sklep, to, że duża drogeria, to, że duży supermarket realizuje reklamę poprzez digitalizację i używanie dużych ekranów wielopowierzchniowych jest pewnym standardem. Czyli jeżeli zamkniemy sobie klamrą całą tę kategorię, absolutnie widzę tutaj duży wzrost, dużą przyszłość i kompletną zmianę wyświetlania treści.
Tutaj w pełni się z Tobą, Jacku, zgodzę, że jeżeli chodzi o segment dużych wyświetlaczy, producenci i dostawcy mogą być spokojni. Aczkolwiek interesuje mnie kwestia wyświetlaczy nabiurkowych, szczególnie jeżeli to skonfrontujemy z wejściem na rynek pracy nowego pokolenia. Ja zauważam taki trend, że młodzi i bardzo młodzi ludzie są jednak wciąż przywiązani do tych małych ekranów, smartfonów, laptopów. Niedawno widziałem takie bardzo interesujące badanie przeprowadzone przez PC Magazine wśród amerykańskich rodziców. I oni zostali zapytani, jakie urządzenia najczęściej używają ich dzieci. I tutaj bez niespodzianek na pierwszym miejscu jest smartfon, aż 50% wskazań, tablet 34%, potem mamy bardzo dużą przerwę, laptop 10% i gdzieś na szarym końcu są te desktopy 4%. Czy to nie jest jakiś sygnał ostrzegawczy właśnie dla dostawców tych większych monitorów, ale celujących na pewno też w klientów biznesowych, sprzedających tego typu rozwiązania do zastosowań właśnie nabiurkowych, do pracy biurowej?
No cóż, Wojtku, ja myślę, że odpowiedź nie jest jednoznaczna. Niemniej jednak uważam, że smartfon przebył zupełnie inną drogę niż monitor i stał się troszeczkę takim urządzeniem komputerowym, które mamy dostępne codziennie, w każdej chwili w kieszeni, tak? Nie dziwi nas dzisiaj to, że bierzemy prysznic, czy kąpiemy się i używamy z telefonu komórkowego, bo tak postępują moje dzieci, które są poniżej 10 roku życia, aczkolwiek one nie mają jeszcze wymuszonej potrzeby posiadania laptopa, komputera czy innego urządzenia. Dla nich jakby elementem kontaktu czy próby kontaktu ze światem jest właśnie ten smartfon. Tak więc pewnie, gdyby PC Magazine zapytał troszeczkę bardziej szczegółowo bądź doszczegółowił, w których obszarach i w jakich obszarach ten komputer, ten monitor jest potrzebny, czy będzie używany, pewnie wyniki byłyby zupełnie inne. Natomiast dzisiaj no trudno nam sobie wyobrazić nagrywać rolkę na TikToka czy Facebooka, korzystając z komputera stacjonarnego, bo jest to fizycznie niemożliwe. Niemniej jednak telefon dzisiaj pełni rolę takiego medium, które przekazuje nam dużo treści, które powoduje, że możemy sobie w czasie rzeczywistym sprawdzać to, czego się chcemy dowiedzieć, korzystając z usług internetowych, aczkolwiek nie zastąpi on nam w 100% klasycznego rozwiązania komputerowego, no bo ta analiza danych, no bo wyświetlanie dużego rodzaju plików, prezentacji na tym smartfonie jest nieproduktywne, a może służyć cokolwiek podglądaniu, nie konkretnej pracy. Stąd moja opinia jest taka, że ten rynek jeszcze długo nie zniknie. Możemy mówić, że firmy nie będą budować serwerowni. Możemy mówić o tym, że data center będzie się znajdowało u dużego prowajdera. Natomiast na koniec dnia musi być jakaś końcówka, która pozwoli nam to podejrzeć i w zastosowaniu biznesowym, i w zastosowaniu takim, które nie jest Facebookiem, TikTokiem, Instagramem bądź tego typu medium, na pewno nie zastąpi nam klasycznych rozwiązań.
Wiem, że firma Samsung posiada też bardzo mocną pozycję, jeżeli chodzi o segment monitorów i graczy. Jest to jedna z waszych głównych grup klientów. Aczkolwiek tutaj pojawia mi się automatycznie takie pytanie. Sam jestem graczem, może nie jakimś nałogowym, ale od czasu do czasu lubię zagrać w FIFA czy w NHL. Robię to za pomocą konsoli. Do tej konsoli podłączam sobie, powiedzmy, tak jest, 42-calowy telewizor 4K i w zupełności mi to wystarcza, jestem zadowolony z doznań z gier. I teraz takie pytanie, po co podłączać monitor?
No tak, Wojtku, to jest bardzo fajne pytanie i ja bardzo za nie dziękuję przede wszystkim, dlatego że jak i w poprzednim pytaniu na nie nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Dlaczego dla niej nie ma jednoznacznej odpowiedzi? A dlatego, że wynika to z osobistych upodobań gracza. I teraz nie jest tajemnicą i na pewno każdy to, co powiem, to potwierdzi, kto gra, że jednak komputer stacjonarny do grania jest nadal obiektem zachwytu gracza i ta możliwość integracji z telewizorem jest o wiele trudniejsza aniżeli z klasycznym monitorem. Oczywiście dla ludzi, którzy korzystają tego na zasadzie prostych gier, dla ludzi, których zręczność tej gry nie jest aż tak istotna, oczywiście jest to wystarczający element, dodatkowo jest to większy calarz, więc on spowoduje, że te nasze doznania w dużej teorii są o wiele, wiele lepsze. Niemniej jednak, jeżeli przejdziemy sobie znowu do tego segmentu gracza, czyli świadomego użytkownika, który stawia na to, aby ta gra przebiegała w sposób odpowiedni i taki, która umożliwi mu wygranie, tak? Czyli ten competitive advantage będzie na takim poziomie zaangażowania, no to tutaj się już zaczynają schody. A dlaczego one się zaczynają? Ano dlatego, że telewizor nie jest w stanie realizować pewnych funkcji, takie jak dedykowany monitor gamingowy i na odwrót.
I teraz, jeżeli zapytamy klasycznego, wykształconego gracza, na czym mu zależy, no to za chwilę padną hasła typu input lag, tak, czyli opóźnienie pomiędzy wyświetlanym obrazem a wysyłanym sygnałem na przykład z kontrolera. W takich grach zręcznościowych ma to bardzo duże znaczenie i powoduje efekt, czy wygramy, czy nie. Oczywiście ktoś nas zapyta o HDR, tak, czyli różnicę pomiędzy najjaśniejszym i najciemniejszym punktem na ekranie. Oczywiście te najnowsze telewizory to realizują, no ale musimy pójść wtedy rozwiązanie OLEDowe, QLEDowe, więc i cena może być dla niektórych odstraszająca. Później, jeżeli sobie porozmawiamy o technikaliach, jeden z graczy może powiedzieć, no tak, ale dla mnie DisplayPort jest jedynym portem, który w sposób odpowiedni zrealizuje mi przesył wideo i przesył dźwięku. No ale próżno tego szukać w telewizorach. A na koniec dnia ktoś może stwierdzić, no słuchajcie, ja jestem graczem, który widzi szerokokątnie. Jeżeli widzę szerokokątnie, ja potrzebuję mieć monitor zakrzywiony. Kolejny element, który trudno będzie nam znaleźć u jakiegokolwiek producenta telewizorów. No już nie wspomnę o takich kwestiach jak FreeSync czy G-Sync od Nvidia, który jest pewnym utartym standardem, jeżeli chodzi o graczy. No i oczywiście na koniec dnia każdy wytrawny gracz, co chce zrobić? Nacisnąć jeden przycisk na monitorze i zobaczyć, na jakich parametrach ten monitor pracuje. Jest to kolejny element, którego w telewizorze na dzień dzisiejszy nie spotkamy. Więc tak jak powiedziałem na początku, nie ma na to jednoznacznej odpowiedzi tak bądź nie. Natomiast idąc tym tropem, jestem absolutnie przekonany, że ta kategoria będzie dalej rosła i nawet jak popatrzymy sobie na trendy rynkowe w ramach komputerów, monitorów, to jest jedyna kategoria, która rośnie, która ma się bardzo dobrze i która tak naprawdę realizuje w 100% naszą politykę. Jak wiesz, firma Samsung wprowadziła specjalną linię monitorów. Są to monitory z nazwą Odyssey i te wszystkie parametry, o których rozmawialiśmy przed chwilą, w tych monitorach znaleźć możemy.
Dobrze, myślę, że przekonałeś mnie i wielu słuchaczy, którzy zastanawiają się, czy warto używać monitora do gier, ale jeszcze raz chciałbym powrócić, mam nadzieję, że już po raz ostatni w czasie naszej dzisiejszej dyskusji, do smartfonów. Mianowicie na rynku gier występuje taka tendencja, że bardzo szybko rośnie znaczenie mobilnej rozrywki. Jak na przykład wynika z danych firmy Newzoo, w ubiegłym roku około 52% globalnych przychodów z gier pochodziło właśnie od użytkowników gier mobilnych. Analitycy nie mają tutaj złudzeń, że ten rynek cały czas będzie rósł, na co składa się kilka czynników. Jedne, te gry mobilne stają się coraz ciekawsze, jest coraz więcej chętnych do grania, bo każdy praktycznie młody człowiek posiada smartfona. No i trzeci taki bardzo ważny argument, czyli adaptacja technologii 5G. Czy nie obawiasz się, że tutaj ci mobilni gracze również w jakiś sposób wpłyną na to, że młodzi ludzie zaczną odchodzić od gier na konsolach czy komputerach?
Otóż Wojtek, ja myślę, że na to pytanie najlepiej odpowiedzieć, robiąc sobie taką prostą tabelkę i wpisując plusy i minusy obu tych rozwiązań. Na pewno na plus smartfona będziemy mieć to, że jest on mobilny i że korzystając z internetu i usług chmurowych, bo jak wiemy niektórzy dostawcy gier takowe proponują choćby w modelu subskrypcyjnym, jesteśmy w stanie sobie zagrać praktycznie we wszystko. Oczywiście z tego samego plusa robi nam się minus, no bo żeby dobrze zagrać, to trzeba mieć dobry internet, a nie jest to zawsze takie oczywiste, szczególnie że tego typu usługi wymagają naprawdę szybkiego łącza, tak? I teraz podróżując gdzieś, jadąc gdzieś, nie wiem, biorąc pod uwagę chociażby kolej w naszym kraju, trudno jest odczytać zwykłego maila jadąc z Warszawy do Wrocławia, no więc trudno oczekiwać, żeby w tym samym czasie dobrze zagrać w jakąkolwiek zręcznościówkę, wyścigi samochodowe, tak? Z drugiej strony, jeżeli rozłożymy sobie te plusy i minusy na elementy związane z ceną, no to zarówno smartfon, dobry smartfon, który te gry będzie nam realizował, i komputer, który złożymy sobie według naszych wymagań, no to jak sobie porównamy te ceny, no to się okazuje, że jedno i drugie kosztuje to samo. No, a na koniec dnia jednak te doznanie z gry na komputerze z tymże monitorem, o którym już wcześniej rozmawialiśmy, są absolutnie inne. Są absolutnie inne, są głębsze, są bardziej wiarygodne, mamy większy ekran, mamy lepszą rozdzielczość, mamy lepszą szybkość działania, no bo w końcu na koniec dnia tę grę instalujemy na komputerze, a nie korzystamy z zasobów wirtualnych. Tak więc na pewno duży plus na stronę komputera. Oczywiście, jeżeli chcemy sobie pograć na tym smartfonie, mamy jeszcze jedną rzecz, która niestety powoduje, że jest to minus, a mianowicie dostępność gier. Na smartfonie dostępność tych gier nie jest tak samo oczywista jak na komputerze, więc tutaj jesteśmy poniekąd ograniczeni, więc nie zagramy we wszystko, o czym marzymy, co jest trendem i na co mamy ochotę. Niestety jest to pewne ograniczenie. Ja już nie wspomnę jakby o kwestiach wydajnościowych. Rozumiem, że kwestie chmurowe to internet. Rozumiem, że ciężar sprzętowy przerzucany jest jak gdyby na prowajdera, który nam tę usługę chmurową daje. Niemniej jednak, no telefon nigdy tej wydajności nie będzie miał takiej, jak ma komputer, I tak jak wspomniałem, odczuwalność rozrywki, odczuwalność samej rozgrywki jest absolutnie nieporównywalny, jeżeli chodzi o komputer klasyczny i smartfon. Tak więc moim zdaniem, oczywiście, jak zwykle, zdania będą podzielone, niemniej jednak nie uważam, jakoby smartfon zdominował gaming bądź w jakikolwiek sposób wysadził w powietrze klasyczny model gracza.
Porozmawialiśmy sobie troszeczkę o zabawkach, teraz powróćmy do początku naszej dyskusji, czyli kwestii biznesowych. W ostatnim czasie, a szczególnie od rozpoczęcia pandemii, bardzo mocno promowany jest model pracowników nomadów, którzy mogą pracować wszędzie, w domu, w kawiarni, na lotnisku, pod palmą też, jasne.
Ja zawsze mówię pod palmą.
I teraz nasuwa się takie pytanie. Jest oczywiste, że nomadowi wystarczy komputer przenośny, <laughs> nie potrzebuje desktopa. I czy to też nie jest jakiegoś rodzaju zagrożenie dla monitorów sprzedawanych właśnie na rynek biznesowy do firm, instytucji?
No cóż, jeżeli chodzi o kwestie związane z pracą zdalną, bo tak to możemy podsumować, czy to będzie programista, który wyjechał na Teneryfę, bo jest tam ciepło i tam chce programować i kodować, czy to będzie CFO, księgowy bądź ktokolwiek inny, kto wybiera pracę z domu, no nie jest to do końca takie oczywiste. No dlaczego? Ano dlatego, że wrócimy znowu do początku naszej dyskusji, w której mówiłem o tym przetwarzaniu danych, o tej przetwarzaniu ogromnej ilości informacji, które w jakikolwiek sposób muszą być sortowane, w które w jakikolwiek sposób muszą być składane do kupy, żebyśmy zrozumieli, co my analizujemy, tak? No i teraz, oczywiście, możemy to robić na ekranie 12-calowym, no bo przecież jak przychodzimy do firmy i mówimy, dobrze, to teraz, drogi pracodawco, daj mi zabawki, ja chcę mieć najlepszy smartfon, ja chcę mieć najfajniejszego notebooka, najlepiej takiego, co waży do kilo 20, no i przecież jak korporacja rozpisze przetarg, no to nie będzie prosiła o notebook 16-calowy, który waży 8 kilo, no bo równie dobrze może dać pracownikowi komputer stacjonarny, niech też go nosi ze sobą, tak? Efekt będzie absolutnie podobny, no tylko idziemy w tą mobilność. No więc ta mobilność oczywiście pozwala nam na pracę z dowolnego miejsca, niemniej jednak, jeżeli chcemy być produktywni, i to jest coś, co ja powiedziałem na początku, no musimy jakoś ten ekran rozszerzyć. Po pierwsze musimy go rozszerzyć, bo chcemy jeszcze widzieć w wieku 50 lat, a ja nie ukrywam, że czasy pandemii spowodowały, że zacząłem nosić okulary, mimo że wcześniej tego robić nie musiałem, no bo człowiek cały czas był przywiązany do tego monitora, cały czas sprawdzał, cały czas pisał, cały czas analizował. No efekt jest taki, że poprosiłem grzecznie pracodawcę o to, aby taki monitor mi udostępnił, bądź kupuję go sam, no bo chcę pracować szybciej, chcę pracować wydajniej, no i chcę, kurczę, oszczędzać swoje oczy. Tak więc jakby ten element jest moim zdaniem dzisiaj wpisany absolutnie, absolutnie jako must be.
Dlaczego tak twierdzę? Ano twierdzę dlatego tak, że patrząc na tą część biznesową, którą ma Samsung, i to może też będzie bardzo fajna okazja ku temu, żeby powiedzieć dwa słowa na ten temat, mianowicie oprócz tego, że wszyscy znamy ten gaming, oprócz tego, że wszyscy znamy fantastyczne rozwiązania do domu, które firma Samsung oferuje, produkuje i daje swoim klientom, firma również kładzie bardzo mocny nacisk na klienta biznesowego. I teraz co się wydarzyło ostatnimi czasy? Ano ostatnimi czasy wydarzyła się sytuacja, w której duże organizacje, głównie enterprise'owe, duże korporacje, zaczynają budować hotdeski. Hotdeski, czyli miejsca, w którym w trakcie pracy hybrydowej przychodzisz, podłączasz swój komputer i pracujesz. I teraz co się wydarzyło z tym hotdeskiem? Ten hotdesk nie jest tylko biurkiem, krzesłem i gniazdkiem, z którego zasilisz swój notebook, ale jest również dodatkowym ekranem, który powoduje, że twoja praca staje się coraz bardziej komfortowa i staje się bardziej produktywna i lepsza. Tak więc ten trend mamy. To poniekąd też jakby powoduje, że ten rynek dalej rośnie, tak? No bo jeżeli sobie popatrzymy do tych największych dostawców danych, do tych firm, które planują czy podpowiadają, jak ten rynek będzie wyglądał, o ile notebook maleje, o tyle rynek monitorów jest albo in plus, albo przynajmniej nie gorszy niż w trakcie pandemii, w której, jak wiemy, wszyscy kupowali wszystko. I towaru głównie brakowało, aniżeli leżał on na półkach sklepowych czy na półkach dystrybucji. Tak więc moim zdaniem ciekawy okres, ciekawy czas, ale z drugiej strony to też miejsce, w którym firmy oferujące tego typu rozwiązania mają ogromne pole do popisu. Nie tylko pomagając w codziennej pracy, ale ulepszając design takiego biura, no bo ostatecznie komputer czy laptop leży pod biurkiem albo gdzieś na biurku, a monitor jest takim ciekawym, dużym kawałkiem plastiku i ekranu, który no też fajnie jakby w tym biurze wyglądał dobrze. Już nie wspominam o kwestiach związanych ze zintegrowanymi rzeczami w ramach monitora, takich jak stacja dokująca, zasilacz i tak dalej, i tak dalej. Tak więc wracając do tematu, uważam, że ta kategoria jeszcze ma dużo do powiedzenia i na pewno już nigdy nie będzie takim nudnym monitorem, jak znamy to sprzed lat.
Kiedy wcześniej miałem okazję z Tobą rozmawiać, wielokrotnie wspominałeś mi o ważnej roli, jaką pełnią partnerzy waszej sprzedaży. I w pierwszej chwili jest dla mnie to tak małego rodzaju zaskoczenie, bo przed chwilą powiedziałeś, że monitor jest to jakiś ciekawy kawałek plastiku.
I tak naprawdę ten kawałek plastiku można na przykład sprzedawać w dużych sklepach wielkopowierzchniowych. Do czego potrzebni są Wam partnerzy, integratorzy, o których tak zabiegacie? Bo ja odnoszę takie wrażenie, że w przypadku sprzedaży monitorów mamy do czynienia z czymś, co się nazywa przesuwaniem pudełek, no i od dawna jest bardzo niemodne w branży.
Poniekąd tak, poniekąd tak. Niemniej jednak ja bym jeszcze wrócił troszeczkę do poprzedniego pytania i troszeczkę bardziej je rozszerzył. Skąd pomysł na szeroki kanał partnerski? Skąd pomysł na to, aby ich pozyskiwać, aby ich szkolić, aby ich informować i zachęcać do współpracy? No przede wszystkim stąd, że firma ponad 2 lata temu podjęła decyzję, firma Samsung podjęła decyzję o tym, aby być bardziej tą częścią IT, aniżeli tylko takim rozwiązaniem consumer electronics, bo to jest to, co powiedziałem wcześniej. Jeżeli zapytamy pierwszego lepszego złapanego na ulicy Polaka, czy zna firmę Samsung, każdy powie tak: mam telewizor, mam pralkę, mam lodówkę, mam czajnik, cokolwiek innego, co firma produkuje. Ale jeżeli zapytamy, a co firma Samsung ma do czynienia z IT, no to każdy powie, no nie wiem. Może co dziesiąty powie, no tak, mam zewnętrzny dysk twardy, tak? I na tym to się skończy. Natomiast prawda jest troszeczkę inna. Prawda jest taka, że dzisiaj w ramach kategorii IT, którą mamy i która jest dosyć duża, bo pamiętajmy, że dyski twarde, pamięci RAM, to jest praktycznie połowa populacji komputerów produkowanych przez dowolnego producenta na świecie, które mają tę technologię Samsunga zaszytą w środku. I teraz, powracając do tego monitora, tutaj sytuacja również jest bardzo podobna, jak realizują to inni vendorzy IT. To znaczy, została postawiona gruba czerwona kreska, która oddzieliła nam produkty do domu od produktów biznesowych. Jak wiemy, pytając dowolnego innego producenta komputerów, oni działają dokładnie tak samo. Są komputery, które są przeznaczone do pracy w domu, są komputery, które są przeznaczone do klienta biznesowego. No i ten klient biznesowy, on ma trochę inne wymagania, on ma troszeczkę inne potrzeby. Dla niego to nie tylko plastik i ekran. Dla niego to jest pewnego rodzaju rozwiązanie. A dlaczego rozwiązanie? Ano dlatego, że dzisiaj rozmawia się o kwestiach cieplarnianych, u nas się dzisiaj rozmawia o kwestiach związanych, co ostatnio jest dosyć ważnym elementem, redukcji zużycia prądu. U nas się rozmawia o tym, żeby nie generować tych elektrośmieci. No i patrząc na ten monitor, trochę to tak jakbyśmy się 10 lat cofnęli, czy nawet 15, kiedy firmy zaczęły edukować klientów, słuchajcie, po co wam 1000 drukarek, weźcie 5, zapłaćcie za kopię, oszczędzicie. I my troszeczkę w ramach tego <laughs> monitora zaczynamy działać podobnie i mówimy tak, Po co kupujecie Full HD, skoro trend rynkowy jest taki, że raczej idzie się w większe rozdzielczości? Po co zestawiać sobie na biurku 3, 4, 2 czykolwiek inne monitory 24-calowe, skoro możesz kupić jeden 34-calowy z większą rozdzielczością zagięty, masz dokładnie to samo. Tylko cykl twojego życia, cykl życia twojego produktu nie trwa 3, 4, 5 lat jak notebooka, tylko na przykład 8. A jak do tego wszystkiego, drogi kliencie, dołożysz sobie wbudowaną stację dokującą, no bo przecież dzisiaj 80% notebooków wychodzi już z USB-C, tak, czyli nowym konektorem, który zasili, który przekaże obraz, który naładuje notebooka, który podłączy, tak, czy zreplikuje porty, no to mamy gotowe rozwiązanie. Gotowe rozwiązanie, które jeszcze na koniec dnia posiada 3, 4 bądź 5 lat gwarancji, w zależności od tego, co życzy sobie klient, a jak się zepsuje, to technik przyjedzie i naprawi go na następny dzień, a jak nie naprawi, to zostawi ci urządzenie zastępcze. I teraz budując tę świadomość w tak bardzo zdefragmentowanym rynku, no bo patrząc na rynek konsumencki, on jest raczej scentralizowany, mamy piątkę, szóstkę, siódemkę dużych retailerów, którzy powiedzmy sobie zawładnęli 90% rynku, tak, plus jakiś marketplace, a z drugiej strony mamy setki, tysiące, dziesiątki tysięcy firm, małych, średnich, dużych, największych, które takiego bezpośredniego dotarcia do firmy Samsung czy innego producenta komputerów nie mają. Więc stąd potrzebna jest duża baza partnerów, którzy będą tak naprawdę wspólnie z nami realizować tę strategię. Realizować tę strategię nie tylko pod kątem sprzedaży produktu, generowania na nich lepszych marż aniżeli z naszą konkurencją, ale również realizowały tą politykę bycia zielonym i pomagało edukować nam klientów końcowych, którzy w sposób jasny i przejrzysty będą wybierali rozwiązania, które na koniec dnia troszeczkę wydłużą cykl życia już nie tylko produktu, ale i ziemi, tak? Więc ja myślę, że kanał partnerski jest absolutną przyszłością. To, co my dzisiaj robimy, większość firm komputerowych robi już od dawna i zdajemy sobie sprawę, że aby odnieść sukces w tej części, w tej nodze biznesowej, potrzebujemy silnych, dobrze zmotywowanych i dobrze wyedukowanych partnerów. Tak więc uważam, że firma Samsung absolutnie nie ma się czego wstydzić, zarówno pod względem produktów, jak i również warunków handlowych, które oferujemy naszym partnerom. Tak więc tutaj, Wojtku, jeżeli pozwolisz, chciałbym tutaj z tego miejsca zaprosić wszystkich do współpracy, bo myślę, że warto.
Myślę, że 40- i 50-latków nie trzeba przekonywać do używania dużych monitorów. Nieco inaczej wygląda to w przypadku młodszych ludzi, dlatego tutaj chciałbym zwrócić uwagę na to, co powiedział wcześniej Jacek i zaapelować szczególnie do 20-30-latków, Że owszem, smartfony są doskonałą rzeczą, ale jeżeli chcecie widzieć w wieku 50 lat, to naprawdę warto używać monitorów i do zabawy, i do pracy.
I najlepiej, Wojtku, takie, które posiadają redukcję światła niebieskiego i opcję iSaver, bo dzięki temu będziemy pewni, że monitor dostosuje się do obecnie panujących warunków w naszym pokoju, w naszym biurze i tak naprawdę da trochę więcej życia naszym oczom.
Moim Państwa gościem był Jacek Klee, Samsung Electronics Polska. Dziękuję Ci bardzo, Jacku, za rozmowę i do usłyszenia niebawem.
Bardzo dziękuję, Wojtku, bardzo dziękuję Państwu. Mam nadzieję, że również do usłyszenia. Pozdrawiam.